Zobacz, co kupiłam!
Labubu! Obrzydliwe.
O, chyba coś jest w środku. Ekstra! To będą wasze zwierzaki.
Czarny królik. Fajnie. Co za słodki szczeniaczek.
Zróbmy dla nich przytulne małe domki. Bom, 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 dzisiaj zrobimy wam dom. Wszędzie będzie róż i ładny plusz. Brawo, świetna piosenka, a pomysł jeszcze lepszy.
W moim świecie róż nie istnieje. Ej, mój mikrofon! <laughs> Powiedziałam, że zrobimy taki dom.
Podoba mi się. Skąd weźmiemy materiały?
Żaden problem. Podaj mi to.
Masz na myśli labubu? Proszę.
Nienawidzę słodkości. Stop! Ani mi się waż go psuć! Spróbuj mnie powstrzymać. O, jak mogłaś? Jesteś okropna! Nie prosiłam o komplement. Nie!
Wednesday!
Ej, potrzebuję czegoś innego.
Okej. Proszę.
Dzięki!
Te zabawki są wielkie.
To nie są zabawki. Przyjrzyjmy się bliżej.
Up, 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 feel the beat drop, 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 drop. She's got that magic touch, magic touch, magic touch. Move like this, move like this. Can't resist, can't resist. When she moves like this, move like this, move like this. Pure bliss. When she
Nasz dom powoli staje się bardziej przytulny.
Ale z nas świetna drużyna. No to nie będę przeszkadzać.
Ale miękkie. Zastanowię się nad tym.
Jak sobie życzysz. Weźmiemy trochę tego, trochę tamtego i szczyptę magii. Wygląda o wiele lepiej niż to różowe labubu.
I dużo wygodniejsze do leżenia.
Co to jest? Wednesday! On wrócił.
Siemka, pobawmy się!
Nie, tylko nie on! Biegiem! Z wrzaskami na pewno nas nie znajdzie.
Co my mu zrobiliśmy?
Co to jest?
Brat Zuzi zawsze nam przeszkadza. Tylko Zuzia może nas uratować! Zuziu ma, ratuj nas! Ty nawet nie wiesz, jak się tego używa. Ludzie, pomóżcie nam uciec od Tomka! Potrzebujemy 1000 polubień!
Proszę, daj nam lajki!
Jeszcze kilka, proszę.
Jeśli polubicie, to dam wam rąsie. Ani mi się waż. Poradzę sobie bez niej. Dasz radę! Moja kolej, brzdącu.
To wszystko? Teraz moja kolej.
Już po nas!
Ludzie, potrzebujemy jeszcze kilku polubień. Doceniam!
Zuziu! Ratuj! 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 Tomku, nie dotykaj moich zabawek!
Co? Tylko się tam rozglądałem.
Ech, bałyście się?
Ona tak. Ratuj, ratuj. To pomówienia.
Było pyszne.
Daj mi to.
Jest wielki.
Nie na długo. Oto nasze części.
Spójrz na te fajne rzeczy!
Jesteś niesamowita! Dzięki, że się podzieliłaś. Nie tak szybko. Rąsiu! Ła! Zdejmij to ze mnie!
Uratuję cię!
<laughs> Masz teraz małe podwórko.
Ale nie ma energii, żeby w nim biegać.
Jasne. Hej, Zuziu! Zuśka! Zuzanna! Ech, nie widzi mnie. Pomogę ci! Po co?
Zuziu! Wednesday czegoś chce! Ale mały liścik. Ha. Jasne, zaraz wracam. Wróżka zębuszka jeszcze go nie zabrała. Proszę, tak jak prosiłaś.
Ząb?
Mam własne zęby.
Doskonale. Rąsiu! Dobra robota, Rąsiu. Szkoda, że nie ma nic. Czekaj, co? Wow!
Ona to ma talent.
Każdy tak potrafi i pokażę ci.
Zuziu, Zuśka, odbierz telefon! Siemka, potrzebujesz czegoś?
Oh, shine on me.
I walk in light that never fades. A spark that cuts through darkest shades.
Aha, łap!
No shadows dare to stay
Dzięki!
Potrzebujesz pomocy?
Dzięki, mnie to się przyda.
Jest moje!
Jeśli chcę, to biorę. Ha. Ha.
<laughs> Przestań!
O tak? Dostaniesz za to.
Nie wolno bawić się ogniem. Macie się pogodzić.
Pokój. Zuziu, obiad! Mowy nie ma.
Dlaczego w ogóle potrzebujemy tych rzeczy?
Obudź naszych przyjaciół.
Teraz dom wygląda jeszcze lepiej.
Pff, słabe.
Chcesz zobaczyć prawdziwe piękno? No to patrz uważnie.
Like this, move like this. Can't resist, can't resist. When she moves like this, move like this,
Dlaczego girlanda się nie świeci?
Chwila, moment.
Pięknie. Dom wygląda niesamowicie.
Wow.
Nie masz gustu. Wow, co za przystojniak.
Chrupy, chrup, chrup.
A, potwór! Wszyscy uciekać!
Ta, która smakuje okropnie.
A!
Ha, bójcie się mojego potwora. Nie jestem potworem, jestem Kevin. Obiecałeś mnie nakarmić. Dobrze, chcesz to? To nie jedzenie. Jak chcesz.
O!
Wednesday, biegiem!
O, mamy farta. Hej, tylko ja mogę z nią zadzierać.
Nie boisz się mojego potwora?
Pff, Mira, śpiewaj dla mnie. W końcu, moja wielka chwila!
Ha, hon moon, la la, hon moon.
Fuj, ta muzyka jest dla dziewczyn. Nienawidzę K-popu! Wynośmy się stąd!
A, udało się!
Mój dom jest gorszy niż ich.
Naprawimy to. Rysujemy to, co chcemy. I jeszcze sekretny składnik.
Super! Teraz wygląda znacznie lepiej.
Masz taki stylowy dom, nie to co ich tęczowa chałupka. Pomocy, potrzebuję tego czegoś. A czemu miałabym ci pomóc? W zamian dostaniesz piosenkę. Albo jej numer telefonu.
Co? Nie podzielisz się?
Dobra. Będziesz mi winny. Czy to jest bezpieczne? Jest pod kontrolą.
Czy u was wszystko gra?
Chciałam tylko błyszczeć.
Mogłyście zrobić sobie krzywdę. Lepiej weźcie to.
Są idealne. Dzięki. Masz własną scenę.
O, też mogę występować?
Zaczynamy koncert.
Hej, w kuchni jest mnóstwo słodyczy. Weź je, zanim znikną.
Naprawdę? Zaraz wracam.
Oszukałeś mnie!
Chcę się tylko trochę pobawić.
Nie dotykaj moich zabawek, słyszysz mnie? Odejdź!
Przestań wszystko psuć!
Nie boję się ciebie. A ja trochę.
Ja tylko chcę się trochę zabawić. Niszcząc wszystko!
Biegnij!
Przestań!
Jeszcze 5 minutek.
Mój dom!
Mój jest nadal w porządku.
Nie!
Tak mi się podobało. Zacznijmy nową grę. Wasze moce staną się moje. Nie! Ekstra. Teraz twoja kolej. Nie! Nie ma szans.
Ale piękny kwiat.
Potrzebuję pomocy. Moi przyjaciele są w niebezpieczeństwie.
Co się stało?
Stój, nie uciekniesz ode mnie. Ratunku!
Jest taki przerażający!
Użyj moich mocy.
お月様まばたきしてる。小さなウサギ跳ねている。君の頬に静かに寄せてドキドキさせる愛のコツ。
A, płonę! Biegiem!
Stój!
Wow, czy pozostanę taka na zawsze? Auć!
Skup się! Tu łowca trzyma moich przyjaciół.
Chcę ci pomóc, ale jestem taka słaba.
Masz supermoce i mnie! Damy radę.
Spróbujmy uratować twoich znajomych.
Czysto!
To miejsce jest straszne.
Daj sygnał, jeśli pojawi się łowca.
Aha.
Uratuję was! <clears throat> Hurra! Kevin wrócił! I witaj ponownie.
Sygnał! Łowca!
Chomik i pies należą do mnie.
Oh no.
Zajmij się nim! Użyj swoich supermocy!
Mogę to zrobić. Nie można kraść zwierząt!
Jestem dobrze przygotowany.
O nie!
Nie pokonasz mnie.
Puszczaj mnie!
Nikogo nie uratujesz.
Ozzy, ogień nie działa, co mam zrobić?
Mam pomysł. Zmieniłem twoją supermoc. Nie boję się nowego kostiumu.
Nie dotykaj mnie!
Dobra robota. Idź po niego!
Wow, mogę kontrolować wodę.
Zwykła woda mnie nie powstrzyma. O nie! To mu pokażę!
Czas ruszać.
Ale co z innymi?
A! Wrócimy po nich później.
Dzięki za ratunek! Przy okazji mam na imię Kevin.
A ja jestem Samantha. Nie martw się, jesteś bezpieczny.
Musimy wrócić po pozostałych.
Nie chcę znowu iść w to okropne miejsce.
Hej! Nie będę mieszkać w tym pudełku!
Ale ja nie wiem, jak buduje się domki dla zwierząt.
Spróbuj użyć swojej supermocy.
Nie jestem pewna, ale spróbuję.
Użyjmy wszystkiego, co możemy znaleźć, aby je zbudować. Kevin ma rację. Pomóż! Nie najgorzej jak na pierwszy raz.
Serio? Dziękuję.
Znalazłem ci dom. Mieszkasz w różowym domu.
Postaram się to naprawić.
Nie krępuj się, dasz radę.
Wow, to zadziałało. Ups.
Nieźle. Kevin uwielbia tunele.
Bon appetit!
Teraz mogę czekać w moim domu, gdy wy ratujecie innych. Pośpieszmy się.
Rozgryzłam moje supermoce. Łowca nie ma szans.
Potrzebuję przynęty, żeby ich złapać.
Znowu nic mi nie jest.
Nie na długo.
Nie! Cicho.
Aha.
Bądź cicho.
Lola! Wszystko w porządku?
Uciekaj! Cicho, łowca może wrócić lada chwila.
Już jestem. Ty złoczyńco!
Nie pozwolę ci źle traktować zwierząt.
Znam już tę sztuczkę.
Moje moce są bezużyteczne.
Teraz moja kolej. Samanto!
Biegnij!
Samanto, pomóż nam! Ona ci nie pomoże.
Nie wydaje mi się.
Nie trafiłaś. A! Zrobiłaś to!
Teraz jestem mistrzem żywiołu. Szybko biegnij! Łowca wkrótce się uwolni!
Wrócimy po ciebie. Jeszcze nie skończyliśmy.
Pozbędziemy się tego. Dzięki za ratunek!
Witajcie z powrotem!
Kevinie, nie masz nic przeciwko współlokatorce, prawda?
No. Mam sporo przeciwko.
To mieszkanko jest za małe.
Dobrze, że mnie masz. Za mną!